Księga Rodzaju, rozdział 10.
Oto dzieje rodu synów Noego, Sema, Chama i Jafeta, gdy po potopie urodzili się im synowie.
Losy potomków synów Noego próbowano odtworzyć w różny sposób. To, co będę mówił, to tylko jedna z możliwych wersji.
Synami Jafeta są Gomer, Magog, Madai, Jawan, Tubal, Meszech i Tiras.
Potomków Gomera umiejscawiano często w okolicach Krymu. Magog i jego potomkowie mieli się osiedlić nad Morzem Kaspijskim i w górach Kaukazu. Potomkami Madaja mieli być Medowie, mieszkający na terenie dzisiejszego Iranu. Potomkami Jawana mogą być dzisiejsi Grecy. Tubal miał się osiedlić na wybrzeżu Morza Czarnego na terenie dzisiejszej północno-wschodniej Turcji. Niektórzy uważają, że Meszech osiedlił się w Kaukazie. Inni dopatrują się w jego imieniu źródła nazwy Moskwy. Od Tirasa mają się wywodzić Trakowie.
Synami Gomera są Aszkanaz, Rifat i Togarma.
Jedni uważają, że Aszkanaz osiedlił się w dzisiejszej północno-zachodniej Turcji, w krainie, którą kiedyś nazywano Frygią. Inni uważają, że dał początek Słowianom i Germanom. Potomkowie Rifata mieli się osiedlić na północ od Krymu. Byliby to późniejsi Chazarowie. Ormianie mieliby być potomkami Togarmy.
Synami Jawana są Elisza, Tarszisz, Kittim i Dodanim. Od nich wywodziły się narody wyspiarzy, podzielone według swoich krajów i według swoich języków i plemion w narodach swoich.
Mieszkańców Cypru nazywano często Kitim. Dodanim to prawdopodobnie mieszkańcy Rodos. Elisza i Tarszisz być może osiedlili się na innych wyspach na Morzu Śródziemnym.
Synami Chama są Kusz, Misraim, Put i Kanaan.
Krajem Kusz nazywano dzisiejszy Sudan. Misraim to Egipt. Put to dzisiejsza Libia. Potomkowie Kanaana osiedlili się w Palestynie. Imię Kanaan oznacza ziemia handlarzy. Widać, że ten epizod, kiedy Noe przeklął Kanaana, musiał się wydarzyć wiele lat po potopie, bo Kanaan był najmłodszym synem Chama. Urodził się po Kuszu, Misraimie i Pucie.
Synami Kusza są Seba, Hawila, Sabata, Raema i Sabtecha. Synami Raemy są Szeba i Dedan.
Kraj Hawila umiejscawiano nad Morzem Śródziemnym, po obu jego stronach. Część leży na terenie Afryki, a część na Półwyspie Arabskim. Raema, Szeba i Dedan mieli się osiedlić nad Zatoką Perską. Seba na terenie dzisiejszego Jemenu.
A Kusz zrodził Nimroda, który był pierwszym mocarzem na ziemi. Był on dzielnym myśliwym przed Panem. Dlatego mówi się, dzielny myśliwy przed Panem jak Nimrod. A zaczątkiem jego królestwa był Babilon, Erech, Akkad i Kalne w kraju Synear.
Pomimo tego, że Kusz miał się osiedlić na terenie dzisiejszego Sudanu, to jego syn Nimrod działał na terenie Mezopotamii. Jest nazwany pierwszym mocarzem na ziemi. Musiał sobie podporządkować wielu ludzi, ponieważ wybudował wiele miast. Babilon leży w Mezopotamii, kraj Synear to prawdopodobnie właśnie Mezopotamia. Nazwa Sumerowie może od tego właśnie się wywodzić.
Z tego kraju wyruszył do Asyrii i zbudował Niniwę i Rehowot-Ir i Kalach oraz Resen, wielkie miasto między Niniwą a Kalach.
Nimrod miał dać początek nie tylko Babilonii, ale także Asyrii.
A Misraim zrodził Ludytów, Anamitów, Lechabitów, Naftuchitów, Patrusytów i Kasluchitów, od których pochodzą Filistyni oraz Kaftorytów.
Te ludy osiedliły się na terenie Egiptu, a Filistyni mieli się zetknąć z potomkami Abrahama, z Żydami, i być ich stałymi wrogami.
Kanaan zaś zrodził Sydona, swego pierworodnego, i Cheta.
Od Sydona mieli się zacząć Fenicjanie, a od Cheta Chetyjczycy.
Nadto Jebuzytów, Amorytów, Girgaszytów, Hiwwitów, Arkitów, Synitów, Arwadytów, Semarytów i Hamatytów. Potem rozproszyły się plemiona Kananejczyków. Obszar Kananejczyków sięgał od Sydonu w kierunku Gerary do Gazy, w kierunku Sodomy i Gomory, Admy i Seboim aż do Leszy.
Tak powstały narody, które potem mieli wytępić synowie Abrahama pod przywództwem Jozuego.
Są to synowie Chama według ich plemion, języków, krajów i narodów. Lecz także i Semowi, praojcu wszystkich synów Hebera, starszemu bratu Jafeta, urodzili się synowie. Synami Sema są Elam, Assur, Arpachszad, Lud i Aram.
Kraj Elam leżał nad Zatoką Perską, to jest wybrzeże dzisiejszego Iranu. Asur to dzisiejsza Syria. Arpachszad miał być we wschodniej Turcji. Lud miał być przodkiem Persów, a Aram Aramejczyków.
Synami Arama są Us, Hul, Geter i Masz. Arpachszad zaś zrodził Szelacha, a Szelach zrodził Hebera.
Heber był przodkiem Hebrajczyków. A Heberowi urodzili się dwaj synowie. Jeden miał na imię Peleg, gdyż za jego czasów podzielili się mieszkańcy ziemi, a imię brata jego było Joktan. To wyrażenie podzielili się mieszkańcy ziemi lepiej jest przetłumaczyć podzielona została ziemia. Peleg znaczy strumień, mała rzeczka, a Joktan suchy, bez wody. Także można się domyślać, że ziemia została podzielona przez wodę, że poziom wody się podniósł i pewne obszary ziemi stały się niedostępne. Nie można było do nich przejść suchą nogą. I wiązało się to też z posuchą, że z jednej strony poziom wody się podniósł, a z drugiej strony ziemia stała się bardziej sucha.
A Joktan zrodził Almodada, Szelefa, Hasarmaweta, Jeracha, Hadorama, Uzala, Diklę, Obala, Abimaela, Sabę, Ofira, Hawilę i Jobaba. Ci wszyscy byli synami Joktana. A siedziba ich sięgała od Meszy do Sefar w górach wschodnich.
Ten Sefar to być może dzisiejszy Zufar, miasto na terenie Jemenu, na Półwyspie Arabskim.
Są to synowie Sema według ich plemion, języków, krajów i narodów. To są plemiona synów Noego według rodów ich w narodach ich. Od nich to wywodziły się narody na ziemi po potopie.
Kiedy Bóg podzielił ludzkość na narody, kiedy pomieszał ludziom języki, to ten podział przebiegał tak, że poszczególne rodziny miały swój język i od tych rodzin rozwinęły się całe narody.
Posyłam was na pracę bez nagrody, na ciężki, twardy i niewdzięczny trud. Niezrozumienie, drwiny i odmowy, posyłam was przydawać do mych trzód. Tak jak Ojciec mój posłał mnie, tak i ja was ślę. Tak jak Ojciec mój posłał Tak i ja was ślę. Posyłam was opatrzyć ciężkie rany, pomagać słabym ich ciężary nieść, pocieszać smutnych, wspomnieć zapomnianych, posyłam was radosną głosić wieść. Tak jak Ojciec mój posłał mnie, tak i ja was ślę. Tak jak Ojciec mój posłał mnie, tak i ja was ślę. Posyłam was na krańce tego świata, gdzie w samotności serce nieraz łka. Opuścić ojca, matkę oraz brata, posyłam was na drogi mojej szlak. Tak jak Ojciec mój posłał mnie, tak i ja was ślę. Tak jak Ojciec mój posłał mnie, tak i ja was ślę. Posyłam was do serc zawiści twardych, do oczu ślepych, zaciśniętych rąk, gdzie trzeba serc gorących i ofiarnych, posyłam was na całej ziemi krąg. Tak jak Ojciec mój posłał mnie, tak i ja was ślę. Tak jak Ojciec mój posłał mnie, tak i ja was ślę.